Pokazałem Wam, jak za pomocą zarówno filtrów dolnych, górnoprzepustowych, metody Inverted High Pass i kilku innych trików w ciekawy sposób podejść do problemów cery modelki. No a dzisiaj postaram się przybliżyć co nieco temat techniki nazwanej Dodge and Burn. To zdjęcie Witalija Drusinina, które możecie znaleźć na jego płycie DVD instruktażowej, i pokazuje bardzo ciekawy sposób, jak sama metoda Dodge and Burn może pomóc przy właśnie problemach jednocześnie ze skórą, ale także z oświetleniem, które często powstają w czasie robienia zdjęć przez chociażby świecenie światłem przez włosy, tak jak widać na tym zdjęciu. Tak zdjęcie wyglądało w oryginale, zaraz po zrobieniu, tak po obróbce według Drusinina. To jest właśnie efekt metody Dodge and Burn. Dla lepszego zauważenia, co działo się tak naprawdę na samej warstwie Dodge and Burn, pokażę samą warstwę. Tak wygląda obróbka. Jak widać, bardzo dużo pracy zostało tutaj włożone i na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że nie jest to zbyt pracochłonne, jednakże biorąc pod uwagę fakt, iż często podczas obróbki Dodge and Burn stosuje się zbliżenia rzędu 400 czy 500%, można zwrócić uwagę, że w wielu wypadkach była to praca na praktycznie poszczególnych pikselach. Ok, zamknę sobie to. Dzisiaj popracujemy nad zdjęciem też z płyty instruktażowej Drusinina. To zdjęcie zostało przeze mnie wcześniej przygotowane na potrzeby dzisiejszego tutorialu. Tak zdjęcie wyglądało po wywołaniu z pliku RAW. Oczywiście można by się tutaj pokusić o odpowiednie dobranie balansu kolorów, popracować nad szczególnymi fragmentami samego zdjęcia. Oczywiście istnieje także metoda wywoływania RAWa wielokrotnie i maskowania go. Natomiast celem dzisiejszego tutoriala jest pokazanie metody Dodge and Burn.
Wcześniej oczywiście udało mi się przygotować kilka warstw korekcyjnych, które dają nam następujący efekt. Jak widać, jest tu warstwa wywołana z RAWa. Tak, to dla przykładu jest gotowy plik RAW, po prostu wywołany na wszystkich parametrach 0 w programie Lightroom. Pierwsze, co zrobiłem, to po wywołaniu pozbyłem się lekkiego czerwonowego zabarwienia tutaj w okolicach włosów za pomocą warstwy Selective Color, jak widać. Następnie troszeczkę zmieniłem parametry odcienia czerwonego. Lekko popracowałem tutaj też nad tym fragmentem pod okularem, gdyż wydawał mi się zbyt lekko, zbyt pomarańczowy jak na resztę całej kompozycji. Jak widać, lekkie zmiany. A na koniec dodałem warstwę korekcyjną krzywych w celu wyciągnięcia oświetlenia na zdjęciu. Tak zwaną grupę nazwałem Composition, po czym przystąpiłem do wcześniej już omawianej techniki wykorzystania filtrów górno- i dolno-przepustowego, dzięki czemu uzyskałem o wiele gładszą cerę. Ta warstwa jest to warstwa, która pomogła pozbyć mi się tego przykrego włosa, który znalazł się na okularze. Okay. Jeszcze raz dla zwizualizowania różnicy i wykorzystania samej techniki. Ok. Dzisiaj z tak przygotowanego obrazu będziemy korzystać, dlatego zrobię sobie wstęp widzialnych warstw i skopiuję tą warstwę za pomocą funkcji Duplicate Layer do nowego dokumentu, a ten dokument zamkniemy sobie. Istnieją dwie główne techniki Dodge and Burn. Jedna opiera się na wykorzystaniu warstwy w trybie mieszania Soft Light wypełnionej 50% kolorem szarym, który jest neutralny w tym trybie mieszania warstwy, bądź druga metoda, która posługuje się wykorzystaniem dwóch warstw krzywych, odpowiednio ustawionych, jedna na przyciemnianie, druga na rozjaśnianie. Postaram się omówić obydwie metody, jednakże każda z nich ma pewną cechę wspólną, o której za chwilkę powiem. W pierwszej metodzie wykorzystujemy warstwę w trybie mieszania Soft Light Wypełnioną 50% szarością. No oczywiście można wykorzystać tutaj tak naprawdę kolory, tak? 50%, neutralny szary, wypełnić nową pustą warstwę i zmienić tryb mieszania. Jednakże Photoshop oferuje nam bardzo ciekawą i szybką funkcję, która może to zastąpić. Mianowicie przy wciśniętym klawiszu Alt tworzymy za pomocą ikonki nową warstwę, którą nazwiemy sobie Dodge and Burn. Zmienimy tryb mieszania na Soft Light i w tym momencie pokazuje nam się tutaj możliwość zaznaczenia checkboxa, czy chcemy wypełnić neutralnym kolorem, czyli 50% szarością. Zaznaczamy tak i tworzymy warstwę. W ten sposób powstała warstwa, która w żaden sposób nie zmienia nam fizycznie zdjęcia. Na tak stworzonej warstwie za pomocą narzędzia Brush będziemy malować kolorem białym, aby rozjaśnić, bądź kolorem czarnym, żeby przyciemnić dany fragment obrazu. Tą technikę Dodge and Burn jednej warstwy stosuję zazwyczaj w sytuacjach, gdy chcę podkreślić za pomocą świateł jakieś większe fragmenty zdjęcia. Nie jest ona przeze mnie polecana w sytuacjach, kiedy będziemy pracować na bardzo małych fragmentach, tak jak na przykład tutaj przy lekkim przyciemnieniu fragmentu skóry, bądź tutaj przy nosie, pod łopatką nosa i w innych tego typu miejscach. Do tego bardziej przyda się druga metoda, którą za chwilkę pokażę. Dobrze, więc tak, teraz zgrupujemy sobie naszą warstwę Dodge and Burn i nazwiemy ją jako Dodge and Burn 1. Ok. Wyłączymy ją sobie. Teraz przedstawię drugą technikę. Stwórzmy sobie katalog. Ok. Katalog nazwiemy Dodge and Burn 2. Wewnątrz tego katalogu utworzymy sobie dwie krzywe. Jedną nazwiemy Dodge, a drugą nazwiemy sobie Burn. Ok, teraz wyłączymy warstwę Burn, abyśmy mogli spokojnie pracować na warstwie Dodge. Warstwę Dodge, czyli inaczej warstwa rozjaśniająca, na krzywej podciągamy lekko do góry, natomiast warstwę Burn obniżymy lekko w dół.
Co jest ważnym elementem tej techniki w tym momencie, to to, że musimy odwrócić nasze maski za pomocą skrótu klawiszowego Ctrl I bądź Command I na Macu.